Zadanie szesnaste. Ciąg A N jest określony wzorem A N równa się n minus dwa przez trzy. Dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej jeden. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba wyrazów tego ciągu mniejszych od dziesięciu jest równa. Czyli chcemy, żeby A N było mniejsze od dziesięciu. Czyli co robimy? Podstawiamy, mamy n minus dwa przez trzy jest mniejsze od dziesięciu. Mnożymy obustronnie przez trzy, czyli mamy n minus dwa jest mniejsze od trzydziestu. Przenosimy dwójkę na drugą stronę. Otrzymujemy, że n jest mniejsze od trzydziestu plus dwa, czyli n jest mniejsze od trzydziestu dwóch. Czyli będziemy mieli wyrazy ciągu, które są mniejsze od dziesięciu, to będą wyrazy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej, aż do trzydziestu jeden. Czyli nasza odpowiedź będzie trzydzieści jeden, czyli to będzie odpowiedź B.
Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo.